Cześć kochani, hej, wszystkich witam serdecznie na moim pokładzie, na moim kanale i na moim nowym video dzisiaj. Chciałabym Wam właśnie powiedzieć, a gdzie najfajniej mieszka się w Kanadzie. Oczywiście Kanada jest, jak wiecie, bardzo zamożnym krajem i są właśnie takie trzy miejsca w Kanadzie, które należą do tych najbardziej zamożnych i najlepszych miejsc do zamieszkania. A zanim właśnie przedstawię Wam i powiem o tych miejscach i które to są miejsca, gdzie są i jakie, chciałabym Wam troszeczkę powiedzieć w skrócie na temat Kanady. Właśnie chciałabym Wam powiedzieć, e, może jesteście ciekawi, jakie narodowości mieszkają w Kanadzie. Otóż w Kanadzie mieszkają w większości Brytyjczycy z, z brytyjskiego pochodzenia, a dwadzieścia siedem procent w Kanadzie tak samo mieszka Francuzów. Dlatego też mówimy tutaj i po angielsku, i po francusku. E, szczególnie jedna prowincja, która jest bardzo właśnie taka, e, francuska, to jest prowincja, nazywa się Quebec. Pozostałe prowincje w większości mają tylko angielski. Oczywiście dzieci w szkole uczą się też francuskiego, ale właśnie, y, przeważnie mówią po angielsku. Są też takie odłamki niektóre w niektórych prowincjach, co mówią po francusku, ale właśnie głównie jest angielski, no prócz właśnie Quebec. Kanada jest, jak wiecie, jedną na świecie z najbardziej gospodarczych państw, e, i dlatego przekłada się właśnie to wszystko na zamożność całego kraju. Także boga-, bogata jest bardzo, ma dużo właśnie takich, em, wysoki tryb życia w Kanadzie jest i jest bardzo popularna właśnie dla osób, którzy chcieliby tutaj przyjechać i zamieszkać. Kanada ma trzydzieści osiem milionów ludzi, co jest tak samo jak w Polsce. Sobie możecie wyobrazić na tak wielki obszar właśnie Kanady, e, ile jest osób. Średnia, e, długości życia w Kanadzie wynosi osiemdziesiąt trzy lata. I tak samo może teraz zacznę, powiem Wam właśnie, jakie to są najważniej, najbardziej popularne, najbardziej zamożne i najlepsze miasta, żeby zamieszkać w Kanadzie. Oczywiście Vancouver jest, Calgary i tak samo Toronto. Ja jeszcze dodam Wam taki mały filmik tutaj i w tym filmiku opiszę mniej więcej, powiem Wam o tych właśnie głównych miastach, ale też dodam Wam Montreal. Montreal jest takie ciekawe miasteczko, ponieważ jest tylko po francusku mówią, a i właśnie jest takie bardziej może europejskie. Vancouver słynie, y, z różnych kawiarni, z różnych takich właśnie, em, miejsc, e, sklepiki, jakieś zabytki i tak samo prze-, przeróżne są występy, e, także jest takie bardziej popularne. E, ile ludzi mieszka w, e, Vancouver i ile osób, e, z Polski? Otóż sześćdziesiąt tysięcy Polaków mieszka w Vancouver na sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Vancouver też inaczej nazywa się Rain City, to znaczy deszczowe miasto, a właśnie z tego, co mówi to, to dlatego, że właśnie dużo deszczu pada. A może chcecie wiedzieć właśnie, jacy ludzie mieszkają w Vancouver? czterdzieści siedem procent to są Europejczycy, dwadzieścia sześć procent to są Chińczycy. Średnia zarobku w Vancouver wynosi trzydzieści trzy dolary na godzinę, a mieszkania, średnie mieszkanie, dom kosztuje siedemset tysięcy dolarów.
Widzicie tutaj przepiękny Vancouver. Co chciałam jeszcze dodać, to a, obszar całej Kanady jest aż dziesięć milionów kilometrów kwadratowych. A, a co do Vancouver, to słynie z pełen pięknych stoisk, kawiarenek, są występy uliczne, na przykład też Queen Elizabeth Park, to jest tajemniczy ogród Vancouver. Um, tak samo blisko mamy góry narciarskie, a, które się nazywają Whistler. Tak samo blisko jest wysepka około sto siedemdziesiąt kilometrów od Vancouver, co nazywa się Wyspa Vancouver.
No i teraz ruszamy do Calgary. W Calgary mieszka aż sto siedemdziesiąt pięć tysięcy Polaków na jeden przecinek trzy miliony ludzi. Ja właśnie mieszkałam kiedyś w Calgary, bardzo mi się podobało, dużo polskich sklepów jest. E, osoby, po prostu ludzie są bardziej młodzi, bo tam jest Uniwersytet Kalgaryjski, także, e, jest takie bardziej żywe też to miasto, ale teraz już w tym momencie dużo ludzi ułożyło sobie rodziny, także jest też dużo rodzin z dziećmi. A jest bardzo fajne miasteczko, spokojne dla mnie takie było, no i blisko do przepięknych gór, do Banff i do Lake Louise, także krajobrazy są przepiękne.
Jacy ludzie w Calgary mieszkają? Otóż oczywiście Kanadyjczycy, Anglicy, Szkoci, tak samo Niemcy przeważają. W Calgary średnia na godzinę wynosi dwadzieścia osiem dolarów kanadyjskich, a domy kosztują już siedemset, tak samo podobnie jak w Vancouver, siedemset tysięcy.
Calgary jest głównym centrum korespondencyjnym przemysłu ropy naftowej, a także i gazu ziemnego. Um, tak samo miasto jest środkiem handlowym i kulturalnym, a także i naukowym. Tam jest właśnie ten Uniwersytet Calgary. A tak samo Calgary słynie z Rodeo Stampede. Tutaj troszeczkę widoków widzicie. Zimy w Calgary są ostre, także ja pamiętam, jak mieszkałam na przykład w kwietniu, wychodziłam w krótkim rękawku, wracałam w kurtce, bo było zimno. Tutaj jedziemy do Banff, przyjaciela nowi. Tutaj już są zaraz piękne widoki Lake Louise i Banff.
Teraz ruszamy do Toronto. W Toronto jest aż dwieście tysięcy Polaków na dwa przecinek dziewięć milion mieszkańców. Także duża tutaj jest Polonia, mamy bardzo dużo sklepów, mamy piękne restauracji pełno. Europejczyków w Toronto jest aż czterdzieści cztery procent, do tego około piętnaście procent z Azji Południowej. Średnia na godzinę wynosi trzydzieści jeden dolary kanadyjskie, a znowu domy już są około, średnia domu wynosi milion kropka trzy.
No i lądujemy już w Toronto, piękny C N Tower. Tak samo hokej w Toronto jest najbardziej popularnym sportem. Miasto także służy największym gwiazdom. Jest pełno muzei, piękne, bogate dzielnice, tak jak na przykład Yorkville. Jest tak samo Hockey Hall of Fame, przepiękne są parki i tak samo służy obfitym zakładom pracy.
Tutaj widzicie Casa Loma, zamek bardzo popularny w Toronto. A tutaj widzicie Sugar Beach w Toronto, w samym centrum, nad samym jeziorem. Po prostu można się czuć, jakby było się na Karaibach. Piasek jest, plaża piękna, no i ogromne jezioro Ontario. Ontario jezioro wynosi aż dwadzieścia kilometrów kwadratowych wielkością. Jest dużo atrakcji, jak widzicie, dużo różnych restauracji. Latem wiele osób, ludzi na, e, bardzo lubią na łodzie, na statki pływać. Lata w Ontario są bardzo upalne i wilgotne. Niedaleko od Toronto jest przepiękna Niagara Falls. E, dużo bardzo osób, ludzi zwiedzać i e, odpoczywać tam.
No i ruszamy do Montrealu w tej chwili już. W Montrealu jest tylko pięćdziesiąt tysięcy Polaków na jeden przecinek siedem milionów mieszkańców. Mieszkańcy w Montrealu to przeważnie Kanadyjczycy, Canadien francophone, to znaczy pochodzą, z pochodzenia są Francuzi. Wszyscy oczywiście, jak wspomniałam, po francusku mówią. Średnia zarobku w Montrealu, najniżej z wszystkich prowincji, co wspomniałam, i miast, jest dwadzieścia siedem dolarów na godzinę. Domy kosztują tak samo najtaniej sześćset pięćdziesiąt średnia za dom.
No i autostradą jedziemy do Montrealu. A Montreal to jest drugie z największych miast, które mówią po francusku. To jest drugie miasto zaraz po Paryżu. Montreal jest miastem innowacji, bardzo obfite w historię, a także w kulturę. Montreal wybudowany jest wkoło góry.
Tutaj widzicie Stare Miasto. Montreal jest podzielony na Nowe Miasto i na Stare Miasto. W Starym Mieście jest pełno do zwiedzania, uliczek kamiennych, piękne restauracje. Montreal ma także pełno zieleni, piękne parki. Montreal bardzo przypomina, e, moim zdaniem, Paryż. Jest bardzo fajne miasteczko.
Mam nadzieję, że video się Wam przyda, spodobało Wam się, także bardzo zachęcam na komentarze. Jeżeli byście chcieli a, więcej na temat poszczególnych miast, mogę następne video jeszcze raz zrobić. Ominęłam niektóre prowincje, ponieważ w tym momencie chciałam skoncentrować się właśnie na tych głównych miastach, które są najbardziej zamożne i najbardziej takie atrakcyjne dla emigrantów. Jest też właśnie Manitoba, Saskatchewan, gdzie mamy właśnie też Polaków, Newfoundland też jest. Także jeżeli byście chcieli cokolwiek wiedzieć na temat właśnie pozostałych prowincji czy miast, proszę bardzo, dawajcie komentarz mi i zaraz tutaj wstawię coś. A no i jeżeli chcecie cokolwiek jeszcze więcej wiedzieć, tak samo piszcie mi. Dziękuję serdecznie Wam za dzisiaj. Łapeczka w górę dajcie mi, będzie super. Zasubskrybujcie, także będę, że będę, że będziecie mieć e, updates na temat moich wideo. Jakie wideo, kiedy, jak najczęściej będę dawała. E, cokolwiek chcecie, piszcie. I kochani, z Kanady serdecznie całuję i pozdrawiam.